Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Koziorożca w czytaniu na kwiecień 2020. Kochani, dla Was wiosenny horoskop miłosny, a miłość jest kwintesencją naszego życia i dlatego tutaj budząca się wiosna, która jest symbolem odrodzenia, odnowienia, mimo tego ciężkiego czasu, który nas tutaj wszystkich dotyka. Mam nadzieję, że będzie również symbolem odrodzenia wszystkiego, co nowe w naszym życiu. A dlatego horoskop miłosny, aby proszę Państwa tutaj nie pogłębiać jak gdyby tej psychozy dosłownie, która nam towarzyszy, tak? Wszyscy jesteśmy w bardzo ciężkich sytuacjach i zawodowych, i finansowych, i obawiamy się o życie, zdrowie naszych najbliższych, nas samych. A dlatego ja w tym miesiącu rezygnuję, kochani, z nagrywania horoskopu dotyczącego pracy, dotyczącego finansów. W zamian za to na zakończenie dzisiejszego czytania przesłania z kart anielskich, przesłanie od aniołów dotyczące tej sfery właśnie życia, pracy i finansów. Zobaczymy, co anioły będą chciały Wam tutaj podpowiedzieć, jakie przesłanie, jakie rady, jakie ostrzeżenia, kochani, dla Was. Natomiast teraz przechodzimy już do horoskopu miłosnego, a dla osób będących w związkach małżeńskich i partnerskich, a później zapraszam oczywiście single, również dla Was rozkład dotyczący Waszych uczuć, Waszych emocji, związków i relacji. Zapraszam bardzo serdecznie. Pamiętajcie, kochani, o tym, przypominam oczywiście po raz kolejny, wtóry, jak co miesiąc, iż są to czytania ogólne, kochani. Nie ma takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Was, tak? Natomiast jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką potrzebę, to ja zapraszam oczywiście do siebie na sesje prywatne, na spotkanie online ze mną, z moimi kartami. Zgłoszenia oczywiście przez Messenger, mój prywatny Anna Lubinska, tam proszę kierować swoje zgłoszenia. A ja zawsze w miarę możliwości jak najszybciej staram się Państwu odpisywać i umawiać spotkania z Wami. Pamiętajcie również o tym, iż te energie tutaj w tarocie są dualne, tak? A można jak najbardziej w tych czytaniach ogólnych wymieniać sobie energię męską na żeńską i odwrotnie, tak? Jeśli ja kładę rozkład, bo tak się akurat karty rozkładają, jak gdybym robiła to dla kobiety, a jesteś mężczyzną, słuchasz tego czytania i ono koresponduje z Twoją sytuacją w Twoim życiu, to jak najbardziej tutaj tą energię żeńską możesz sobie zamienić na energię męską i odwrotnie.
Koziorożec, kwiecień 2020, związki małżeńskie, związki partnerskie, miłość. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku Koziorożca, dla Waszego najwyższego dobra. Związki małżeńskie, związki partnerskie. Poproszę o prowadzenie i ochronę. Zobaczmy, kochani, co tu u Was. Karta złamanego serca, zastanawianie się nad podjęciem decyzji dotyczącej jakiejś podróży i zatrzymanie, tak? Zatrzymanie, rycerz pentakli. No zobaczymy, co tutaj pokaże rozkład. Ty, Koziorożcu, w kwietniu, Twój partner, partnerka. Słuchajcie, energie, które towarzyszą tutaj wszystkim znakom zodiaków, tak? Szczególnie jeśli chodzi o te związki właśnie małżeńskie, partnerskie, we wszystkich czytaniach bardzo, bardzo ciężkie, bardzo trudne takie energie, jakieś konflikty, godzenie się, różne takie sytuacje po prostu, powiedziałabym, bardzo oczyszczające, tak? Tak jakby tutaj ten marzec i kwiecień, tak, były bardzo takim trudnym jakimś okresem. Wydarzają się ogólnie u wszystkich znaków jakieś takie dziwne, dziwne, dziwne sytuacje, konflikty, układy trójkątowe, różne tego typu sytuacje. Natomiast i w Waszym przypadku będzie tak samo, tak? Zawieszenie konfliktu, tak? Dogadanie się, to wszystko kończy się korzystnie, dosłownie bardzo podobnie u wszystkich znaków, bardzo podobna energetyka towarzyszy tutaj, przechodzi dosłownie przez, bardzo podobna energia przechodzi przez wszystkie dosłownie, przez wszystkie znaki. Kochani, ty kochany Koziorożcu, zatrzymanie, tak? Zatrzymanie, nie idziesz do przodu, zatrzymanie w stosunku do Twojego partnera, obawy, konflikt ogólnie między Wami, tak? Konflikt, kłótnie, dziewiątka mieczy u Ciebie, taka energia, gdzie Ty po prostu no nie możesz spać po nocach, nerwy, stres, tego typu sytuacje.
O co tutaj chodzi? No chodzi tutaj o jakąś relację, tak? Chodzi o jakiś romans, który gdzieś tutaj jakiś miał miejsce po stronie Twojego partnera. Sytuacja romansowa, u niego trzecia osoba w związku, u niego jakieś takie pragnienie dokonania zmiany w życiu, tak? Dużo seksu, dużo zabawy, czyli ewidentnie gdzieś tutaj Twój mąż czy Twój partner poszukał sobie tutaj jakiejś, że tak powiem, rozrywki na boku. Pani, która jest bardzo emocjonalna, kobieta pokazana w karcie Królowej Pucharów, energia kobiety dojrzałej, około 40 roku życia i wzwyż, kobieta bardzo emocjonalna, kobieta, która ma pustkę uczuciową w swoim życiu, na te uczucia czeka. Być może jest to kobieta, która <clears throat> może być mężatką, tak? Ponieważ często karta Królowej Pucharów oznacza dobrą żonę i dobrą matkę. Tutaj gdzieś pomiędzy tymi ludźmi, Twoim partnerem i tą kobietą, jakiś taki układ tutaj, no powiedziałabym, no, nie powiedziałabym, tylko powiem, tak, układ romansowy, kochankowie, tak. No i ewidentnie tutaj ten kwiecień jest dla Ciebie takim czasem, gdzie jest brak równowagi w Waszym związku, w Waszym związku formalnym, tak. Ty się po prostu tutaj o pewnych rzeczach, Koziorożcu, dowiadujesz, tak, o rzeczach dotyczących tego romansu. Ta sytuacja tutaj w kwietniu, na początku kwietnia lub jeszcze końcówka marca dosłownie wychodzi na wierzch. Z Twojej strony kompletne wycofanie, z Twojej strony kompletne zatrzymanie, tak? Ty masz narzędzia, wszelkie możliwości ku temu, aby działać, ale Ty stoisz w miejscu. To jest dosłownie tak, jakby ta sytuacja Ciebie wmurowała, tak? Jakby Ciebie wmurowało, po prostu jesteś zaskoczona tym wszystkim, co się tutaj wydarza, tak? Dziewiątka mieczy tutaj w Twoich emocjach. No dziewiątka jest kartą bardzo, bardzo ciężką, bardzo silną, to jest jeden krok do dziesiątki, tak? Progres od dziewiątki do dziesiątki to jest dosłownie jeden krok. W dziesiątce mówimy dosłownie o depresji jako jednostce chorobowej. Także bardzo ciężkie, bardzo ciężkie energie towarzyszą Tobie w tych okolicznościach, w okolicznościach tych wydarzeń. Natomiast Wy tutaj w jakiś sposób, tak, nie pokazuje mi się tutaj, jak do tego dojdzie, mogę dopytać o to.
Wy ewidentnie tutaj po prostu zawieszacie ten konflikt między sobą, tak? To jest tak, jakbyś ty, Koziorożcu, tutaj znalazła siłę, znalazła moc w sobie, ochotę, potencjał do przebaczenia, tak? Ewidentnie. Przebaczasz tutaj swojemu partnerowi, zamykacie ten okres, ten cykl w ogóle w waszym życiu, tak? I zaczynacie zupełnie nowy rozdział. Zawieszenie konfliktu, dogadujecie się, tutaj są kompromisy, tutaj są konsensusy, tak? A dwójka mieczy, umowy korzystne dla obu stron, zawieszenie konfliktu. Będziecie odbudowywać tą relację w nowy, inny sposób, w oparciu o ponowny kredyt zaufania, którego Ty, Koziorożcu, udzielisz swojemu mężowi czy swojemu partnerowi. Dobrze, kochani, a zobaczmy teraz, ja Wam dziękuję. Zapraszam teraz singielki z singli, a spod znaku Koziorożca. Zobaczymy, kochani, co tutaj dla Was, co w Waszych serduszkach tutaj zaiskrzy, co w Waszych serduszkach tutaj właśnie w kwietniu zagości. Koziorożec, single, kwiecień 2020. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku Koziorożca, dla wszystkich singli spod znaku Koziorożca. Sąd, sprawiedliwość, karta skoczek. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla waszego najwyższego dobra. Coś te karty same mi tutaj wyskakują z rąk, wyślizgują się. Trudno mi je utrzymać. Chyba szybko jakieś informacje chcą Wam tutaj przekazać, ale ja muszę je bardzo dobrze potasować, dokładnie potasować. Single kwiecień 2020 dla Waszego najwyższego dobra. Zobaczmy, kochani. Zwycięstwo, koło fortuny i karta świat. Wow, silne karty. Zobaczmy, co tutaj w rozkładzie. No koziorożce ewidentnie będą poszukiwały równowagi, tak? Koziorożce single, a po jakimś odejściu ze związku, a po pójściu w nową drogę szukacie równowagi, tak? Szukacie równowagi. Tu aż dwie karty chcą wyjść.
Aha. Kochani, macie jakąś relację, wy macie zawieszenie tej relacji, tak? Zawieszenie relacji, macie tutaj jakiś konflikt. Mówimy tutaj o bardzo młodych osobach, tak? Osoby bardzo młode, a gdzieś tutaj energia do 27 roku życia, nie dalej, tak? Bardzo młodych ludziach, taka tutaj energia przy Was. Zawieszenie konfliktu w kwietniu, tak? A Wy w ogóle w zawieszeniu, relacja w zawieszeniu, albo się pokłóciliście, albo decydowaliście się właśnie odejść, pójść w nową drogę, natomiast w tej karcie ósemki pucharów najczęściej mówimy o takiej separacji, tak? Separacji, rozdzieleniu z różnych przyczyn na jakiś czas. Kwiecień będzie tym czasem, gdzie ten cykl takich dziwnych tutaj relacji, emocji między Wami się w końcu zakończy. Będziecie podążać tutaj w zupełnie nowym kierunku w związku, tak? Mówimy, myślę tutaj o partnerze, czytanie dla kobiet, kobiety do 27 roku życia, natomiast mężczyzna jest tutaj w tej relacji ewidentnie osobą starszą od Ciebie, tak? O takiej relacji tutaj mówimy. Energia mężczyzny około 40 roku życia, król buław, ktoś, kto jest bardzo energiczny, wysportowany, a żywy, to jest taki mężczyzna, który z takim potencjałem, który chce zmieniać świat, tak? Ktoś, kto ma zawsze coś do zrobienia, tak? Z takim mężczyzną. A z takim mężczyzną tutaj odnowienie tej relacji, a w innej formie, nowy cykl w ogóle, ta relacja wejdzie na nowe tory, tak? Dosłownie. Mhm. Będziecie się z tym mierzyć. Będziecie się z tym mierzyć. Aha, okej. Rozumiem. Sytuacja polega na tym, iż ten mężczyzna jest w jakimś związku, tak? Ty jesteś tutaj wolną kobietą, jesteś singielką, jesteś młodą osobą, a gdzieś mówię do 27 roku życia, nie dalej. Jesteś w relacji, w związku z mężczyzną, który jest mężczyzną żonatym, mężczyzną, który jest w związku z rozsądku, tak? A ten mężczyzna ma żonę i tutaj ponowne wejście w tą relację. Dla Ciebie chciałabyś, aby ten mężczyzna się określił, aby ten mężczyzna się zdecydował. Dla Ciebie jest osobą bardzo ważną, dla Ciebie jest osobą, z którą Ty chciałabyś być, żyć, budować związek, relację, rodzinę, tak?
Natomiast jest tutaj taka, no jest tutaj taka możliwość, jest taka energia, tak? Natomiast to się na pewno nie wydarzy w kwietniu, tak? To jest zamknięcie pewnego cyklu, tak? Ten mężczyzna jak gdyby nie będzie Ciebie więcej okłamywał, tak? Nie będzie przed Tobą niczego więcej ukrywał, bo takie rzeczy miały miejsce tutaj z przeszłości, tak? Karta Księżyca. To było dla Ciebie takie podążanie na oślep, tak? W karcie pustelnika. Ty niewiele widziałaś, tak? Tyle, ile tylko ta latarenka w tym mroku nocy jak gdyby Tobie pokazywała, tak? Ten mężczyzna pokazywał Tobie pewien wycinek wiedzy, życia, dopuszczał Ciebie do tylko pewnej sfery swojego życia, Ty o wielu rzeczach nie wiedziałaś. Natomiast teraz odbudowanie tej relacji, wejście ponowne w tą relację, to jest nowy cykl w ogóle. On już tego robił nie będzie. Jasno, otwarcie sprecyzował tutaj swoje warunki, czy będzie precyzował. A tak, na pewno będzie tutaj informacja o tym, iż potrzebny jest czas, aby on uregulował tutaj te swoje sprawy formalno-prawne, dlatego pokazała się tam, pamiętacie kochani, z samego przełożenia i też była karta skoczek, tak, karta sprawiedliwości, która mówi o rozwodzie. Natomiast to nie stanie się szybko, tak, to nie będzie szybko. Tutaj na pewno potrzebna jest u Ciebie pogodzenie się z tym w głowie, tak, w kwestii rozumu, rozum, logika, strategia, tak, po prostu cierpliwość, po prostu cierpliwość. Jeśli chcesz być z tym mężczyzną, to musisz dać mu tutaj czas na spokojne uregulowanie jego spraw, ale jego intencje są tutaj czyste, on jak najbardziej chce z Tobą i będzie chciał z Tobą tutaj tą relację budować, natomiast musi tutaj minąć jakiś czas po to, aby on mógł go wykorzystać na załatwienie swoich rzeczy tutaj formalno-prawnych dotyczących związku, obecnego związku, w którym się znajduje. Co tutaj jeszcze dla Was, kochani? Patrzę, czy tutaj jeszcze jakieś informacje istotne się dla Was pokażą. Tu jest jakaś sytuacja, słuchajcie, energiczne działania w swoim własnym imieniu, ruch zmiany, tak? Ale to dotyczą Was, to są Wasze działania, To są Wasze działania w kierunku jakiegoś mężczyzny, tak? Jakiegoś mężczyzny z przeszłości, a mężczyzny, którego Wy gdzieś w przeszłości znałyście. Pokazują się tutaj rzeczy, kontakty przez internet, media społecznościowe i tak dalej. Może być tak, że Wy na przykład, nie wiem, przeglądając Facebook, czy coś tam traficie na kogoś znajomego, tak? Traficie na kogoś znajomego, kogoś znaliście w przeszłości i Wy tutaj pokazują się Wasze działania z Waszej strony. To jest tak, jak Wy byście po prostu, nie wiem, wysłały zaproszenie, przywitały się, tak? Wy odnawiacie ten kontakt, Wy odnawiacie tą relację. Natomiast Wy w przeszłości nie byliście tutaj w jakimś związku, nie byliście parą, nie byliście kochankami, byliście przyjaciółmi, znajomymi, tak, znaliście się po prostu gdzieś w jakimś miejscu z przeszłości, czy dom rodzinny, czy miasto, w którym mieszkaliście, tak, to jest, czy uczelnia, do której razem gdzieś tam chodziliście, czy gdzie razem studiowaliście, to jest właśnie takie miejsce. Wy odnawiacie relacje z takim mężczyzną. Ten mężczyzna na dzisiaj jest mężczyzną zamożnym, jest materialistą, jest świetnym biznesmenem, bardzo dobrze sobie radzi w takiej sferze, w sferze życia, jest mężczyzną po rozwodzie, jest mężczyzną po rozwodzie, jest mężczyzną wolnym, jest mężczyzną samotnym. I Wy, kochani, macie szansę tutaj właśnie z takim mężczyzną, właśnie przy takim mężczyźnie, przy Waszych działaniach, przy działaniach z Waszej strony w kierunku tego mężczyzny, a dosłownie wejść w relację, która dla Was okaże się taką relacją docelową, tak? To jest mężczyzna, który będzie Waszym partnerem docelowym, tak? Z tym mężczyzną w przyszłości dokładałam, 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 drążyłam, drążyłam, bo na początku te informacje takie bardzo chaotyczne, natomiast mam wyjaśnienie, tak? To jest Wasz partner docelowy, to jest mężczyzna, z którym Wy będziecie brać ślub, dosłownie, tak? To jest Wasz przyszły mąż, ślub, stabilność, pomyślność, szczęśliwy dom i rodzina, tak? Szczęśliwy dom i rodzina. Także jeśli gdzieś tam przeglądając jakieś media społecznościowe traficie na kogoś z przeszłości, kogo znaliście i do kogo gdzieś tutaj macie jakiś sentyment z różnych względów, natomiast pamiętajcie, że to jest osoba, z którą nie byłyście w związku, tak? Nie byłyście w związku, nie byłyście partnerami, nie byliście kochankami, tak? Na pewno. To jest osoba, którą znacie na zupełnie innym poziomie. Natomiast teraz odnowienie tej relacji no, będzie zwieńczone tutaj ślubem. Tak jak powiedziałam, to jest Wasz partner docelowy. Także miejcie, dziewczyny, oczy i uszy szeroko, szeroko otwarte. Ja Wam dziękuję, Koziorożce, za dzisiejsze spotkanie i związkom małżeńskim, i singlom. I teraz, kochani, zgodnie z obietnicą, przesłanie od aniołów, tak, z przepięknej talii.
Z przepięknej talii zobaczymy, co anioły będą chciały Wam tutaj pokazać, powiedzieć, przekazać w tej sferze trudnej dla nas wszystkich w tym momencie, tak, dotyczącej pracy, finansów, lęków o naszą przyszłość i o przyszłość naszych najbliższych. Poproszę anioły o przesłanie dla wszystkich osób spod znaku Koziorożca w sferze pracy i finansów na kwiecień 2020. Poproszę o prowadzenie i ochronę dla Waszego najwyższego dobra. Karty są strasznie śliskie. Wyciągnę dla Was kartę. Przewodnictwo godne zaufania. Przewodnictwo godne zaufania. W odpowiedzi na Twoje modlitwy otrzymałeś wspaniały pomysł. Możesz mu zaufać i bezpiecznie go realizować, wiedząc, że jesteśmy u Twego boku przez cały czas. Proś o nasze wsparcie i bądź gotowy na jego przyjęcie zawsze i wszędzie tam, gdzie będzie Ci potrzebne. Jeśli nie będziesz wiedzieć, co robić w jakiejś sytuacji, poproś anioły, one Ci udzielą wskazówek. Przyślą do Ciebie jakiś pomysł, tak? I możesz temu bezpiecznie zaufać, możesz go bezpiecznie realizować, wiedząc i czując i mając wsparcie aniołów. Przewodnictwo godne zaufania. Kochani, pięknie Wam dziękuję już teraz za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam cudownej wiosny, dużo słońca, dużo radości. Dbajcie o siebie wzajemnie, dbajcie o swoich najbliższych, szanujcie się, kochajcie i wspierajcie. Bądźcie dla siebie dobrzy, kochani. Dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.